Vlad and Niki.
Hej, kochani, chodźmy nad nasz basen. Haha, chodźmy. Fajnie.
Mhm.
Ha? Co się stało?
Nie możesz tu być bez rodziców.
Okej.
Hm.
Chodźmy.
O!
Ha?
Ach! Nie skakać do wody. Mhm.
Okej.
Nuda!
Tak. O!
O! Na, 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 na.
Ja też chcę. Czekaj na mnie.
Nie biegać! Tu jest bardzo ślisko, bardzo niebezpiecznie. Okej. Okay. Nie rób siku do basenu. Idź do toalety.
Okej.
Hmm. Och, co się stało? Gdzie twoje dziecko? Ach! Zgubiłam Nikiego. <laughs> Nie można zostawiać dzieci samych.
Mamo, chodźmy popływać.
O, Niki! Och, och!
Tada!
Zagrożenie piorunowe! Zagrożenie piorunowe! Hmm. Zagrożenie piorunowe! O, Niki! Nie ma piorunów! Tak, mam pomysł! Hmm, czas na zabawę!
Gotowy?
Okej.
Czas na zabawę!
<laughs> Uuu. O, a. Hmm.
Hihihi.
Uhu.
Cześć!
Hej, dzieci! Miłego pływania i nie zapominajcie o regułach.
Mama! Mamy na dziś dużo zaplanowane. Mycie zębów, jazda w samochodzie, zabawa z piaskiem, jedzenie owoców, zabawa.
Okay. Okay.
Och, okej. Zróbmy swoje własne lody, okej? To nie działa. Spróbuj białego. Jest dla ciebie.
Tak.
Tak. Włóż do środka i dodaj polewę czekoladową.
Czekolada.
Czekolada. Mmm, nie, nie, nie. Jeden jest gotowy. Lubisz kolor różowy? Tak. Okej. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Hurra! Przybij piątkę. Świetna robota. Chodźmy. Wow, juhu! Pięknie! Jeden, dwa, trzy. Potrzebujemy więcej. Zjeżdżaj i chodź. Super! Jeden, dwa, trzy, cztery. Świetna robota. Okej.
Okay.
Tędy! Okej, tędy i zaparkuj tutaj, proszę. Twoje miejsce parkingowe jest tutaj. Zabawa samochodami wykonane. Hmm, potrzebujemy jedzenia.
Tak.
Okej, chodźmy. Zróbmy koktajl.
Tak.
Okej. Okay. Okej. Banan. Okej. Mmm, smakuje mi. Przybij piątkę. O tak. Przygotowanie koktajlu wykonane. Mhm. Zróbmy imprezę bąbelkową. Tak! W porządku. Wow! O! Wow, piękny ananas! O! <laughs> Och! O! Hu! Zabawa z bąbelkami wykonane. Lew. O! Hipopotam.
Hipopotam. Hipopotam.
Och tak! Lubisz hipopotamy?
Tak.
O, ja też! Wow! I słoń! Bardzo dobrze! Wielbłąd! O, tak! Przeczytałeś książkę?
Tak.
Okej. Świetna robota! Jej! Udało się nam! Och, co to jest? Och, to motyl! Mua! Papa!